Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym materiale. Tutaj ten digielek do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział. Wyniki najprawdopodobniej we wtorek będą. No, więc jeszcze czas jest na poprzednich filmach, macie te skiny <clears throat> i jeszcze będą te. Więc bierzcie sobie udział, my znajdujemy się na C S G O skins kropka com, link do strony oczywiście w opisie. Klikając ten plusik, e, wbijając sobie tutaj z kodzikiem Soul w tym miejscu, klikając aktywuj, dwa dziesięć na start, dziesięć procent bonusu do wpłaty. Wpłaty macie tutaj wszystkie dostępne. E, no a wpłacając z moim kodem mordki moje, no macie fajne skiny do zgarnięcia. Widzę, że właśnie na moment jak ja nagrywam ten film, bo ja go nagrywam w piątek, wy go macie w niedzielę, to właśnie niedawno, dosłownie z dwie i pół godzinki niecałe. Kurczę, co to za spam znowu, ja pierdzielę. Dwie i pół godzinki temu niecałe. Dobra, wyciszyłem. Eee, poszedł ten skin na moment jak ja nagrywam ten film, więc coś wam wrzucę. Dzisiaj robimy oczywiście sobie te nasze tutaj bitewki z graczami. Mm. Mam nadzieję, że coś się uda. Dobra, wbijmy sobie tutaj dosyć tanie, ale tak sobie na rozgrzeweczkę wbijmy. Miejmy nadzieję, że nie pójdzie nam tak jak ostatnio, że kurwa siedem bitw pod rząd w dupę. E, miejmy nadzieję, że jakieś skinki zgarnę, to bym wam coś wrzucił tam na te giveawayki, bo te koski jeszcze stoją. E, tam minimalne doładowanie macie przypisane przy tych skinach, zaraz wam to jeszcze pokażę. No tutaj też są jakieś naklejki, chuje muje, no tego wam chyba nie wrzucę, bo to dosyć, dosyć tanie. E, no dobra, tutaj spoko, proficik jest. O, jaka tam batelka była ciekawa, gościu sobie wjechał. Czekajcie, kurde, za szybko to idzie, nie? Dobra, wjedźmy tutaj. Wjedźmy tutaj. Więc jakieś tam skinki wam zaraz wrzucę. Eee, dobra, mam tu Famasa. No tego już bym mógł wam wrzucić, myślę. Jeżeli wygram tą bitwę, bo oczywiście może się skończyć to różnie. Okej. No powiem wam, że całkiem, całkiem, całkiem idzie teraz chyba dla niego. Okej, ale my tą prze-, no, chciałem powiedzieć, że sporo, no nie jest to spora przewaga. Teraz jeszcze dla niego tu wiedzie. I ostatnia skrzynia tutaj zadecyduje. Jest dla nas raczej. Tak, świetnie. Świetnie, dobra. Więc przejdźmy tutaj do tych rozdawania prezentów i wam troszeczkę wrzucę, bo... A co tam? Dajmy to. Czekajcie, dajmy to. Dajmy to, dajmy to. Dobra. Wjeżdżamy tak o. Eee, te będą za osiem, za osiem. Tego dajmy powiedzmy za dyszkę minimalną wpłatę. I tutaj dajmy dwanaście. Tutaj dajmy piętnaście. No, więc jest dziesięć skinów dla was. Jest maksimum. No i są troszkę tańszych, ale są dwie kosy. Tutaj minimalne doładowanie i możecie te kosy zgarnąć. Życzę powodzenia. A my co? Dwa batelki wygrane, więc całkiem dobrze się ten odcinek zaczął. Wbijmy sobie tutaj.
No szczęście coś powoli wraca, powoli, ciekawe na ile. Miejmy nadzieję, że tutaj ta bitewka też siądzie. No zaczęliśmy z przewagą, ale wiadomo, ta skrzynka jest więcej warta niż ten skin, co nam poleciał. Okej, ale tu już jest dobrze. Tu już jest ładnie. I chyba mamy. I mamy. Pięknie. <clears throat> Kolejny batelek. Przyjemny proficik. Jak najbardziej spoko. Za pięć dyszek bitewka, cztery osoby, więc zajebiście tutaj może być. Nerwus to zgarnął. No nam tutaj nie idzie, ale im też niezbyt dobrze. W sumie to są tanie skrzyneczki, nie? Później tutaj ta będzie najdroższa jest. Mm. Ten chyba na prowadzeniu. No. To sobie wjechał gościu. Te płyty to nie mam kompletnie pojęcia. Dlatego. Mhm. No i troszkę Lipton, troszkę Lipton się tutaj podział, bo nie wygramy tej bitwy. No chyba, że w tej skrzyni nam coś poleci ciekawego. No ale nie, ten zgarnie. No ładna, ładna bitewka, fajna, ciekawa. Jakbyśmy zgarnęli, byłoby na pewno przy... Kurde. Dobra, ta bitwa niech sobie leci, bo ona tu jest zielona. O, ja nie mam tutaj na to sian. O, ja bym wbił do tej zielonej, zielonej, zielonej. Sprzedałem to, co mamy i co będzie, nie, nie stać mnie chyba dalej. O, już ktoś dobił. Bota sobie wrzucił. I tak mi nie było mnie stać. Ale odwaliłem kichę. Bo sprzedałem te skiny. Dobra, wjeżdżamy tutaj. To by się przydało zgarnąć. M J T to Majki jest, czy to nie jest Majki? Zaraz zobaczymy. Chociaż nie wiem, jak to sprawdzić w sumie, czy to jest on. Ale dobra. Yy, kurwa, dla niego. Mm. Zarzuć coś tutaj pięknego. Tu dla niego znowu. Jejku, czemu to B T S? Może być nasze. Mamy to! Za dwa złote różnicy. Dobrze, ale pięknie siadło. Tutaj naprawdę pięknie. Yy, M J T. Kołaczka, no to chyba Majki. Chyba Majki. Tak mi się wydaje. Dobra. Mm, moje bitwy. Zobaczmy tą, ona chyba jeszcze trwa. No tutaj gościu na prowadzeniu, dobra, to sobie ją na razie odpuśćmy. Wybijmy tutaj na szybko. Yy, Okej. Okay. Przydałoby się jeszcze zgarnąć, ale tutaj z Majkiem zgarnęliśmy, więc dobrze, nie? Dobrze jest fest, bo będzie profit na odcinku. Jeszcze zobaczymy tamtą. Ale nawet teraz, kończąc materiał, to mamy, no jest, mamy, jesteśmy na proficie, więc to chyba ostatnia bitwa będzie, okej. Ale tutaj też nam troszeczkę jeszcze idzie, dosyć ciekawie. Mm, no mamy tą przewagę.
Ciekawe na jak długo. No, do tego momentu, kurde. Kurde, no i lipa, no i lipa. Pff, chyba że tutaj jeszcze coś. Jakaś M K. Mamy to! Mamy, zajebiście, dobra. Dobra, i jeszcze zobaczmy tylko tą bitewkę, którą tutaj mieliśmy. Ona się... Ajajaj. Dobra, ja przewinę ją po prostu. No nie, nie zgarnęliśmy. Niestety, jakaś tam nieduża różnica, ale zgarnął nawet mniej niż ta bitwa. No i podsumowując, mamy tutaj tyle. No jest fajny proficik, naprawdę fajny. tysiąc czterysta gdzieś mamy, mieliśmy dziś około tysiąc sto. Więc jest dobrze, na tym kończę materiał. Serdecznie wam dziękuję. Pamiętajcie, że wrzuciłem wam sporo skinów, więc warto z moim kodem robić doładowania. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!